Cześć dziewczyny i...
Chłopaki?
<laughs> Dzisiaj oczywiście zaczynamy odcinek naszą serią Rozważna i Romantyczna.
W kuchni i nie tylko.
I nie tylko, tak. <laughs> Jesteśmy pięknie ubrane w ubrania, które zaraz, albo już jak już będziecie oglądać odcinek, to może już są na stronie, albo zaraz będą. Więc prezentujemy Wam nasze dzisiejsze przepiękne,
Rozważne i romantyczne stroje.
romantyczne, bo kwiatki, a rozważne, bo w ogóle się nie gniotą. A poza tym można je nosić do wielu rzeczy.
Czyli do wszystkiego. Łączymy ze wszystkim, kupujemy jeden secik i mamy milion secików. To jest najlepiej.
I zrobimy film na ten temat, ale dzisiaj skupimy się na kuchni.
Na kuchni.
Pistacje. Warto jeść pistacje? Zdecydowanie tak. Naukowcy mówią, że to jedne z najzdrowszych orzechów, czyli nie tylko przekąska przed telewizorem, jak nam się kojarzy, ale to są bardzo zdrowe orzechy. Jest jedyny problem, że ja zawsze łamię pazury na obieraniu.
Tak. Jak są tak uchylone mocno, to jest łatwo je rozciapiżyć, ale nie wszystkie są takie.
Tak, ale nie wszystkie takie są. Zdarza Wam się je otworzyć zębami?
To już nie, bo jakby oszczędzajmy.
No to nie.
Patent jest bardzo prosty.
No.
Bierzemy łupinkę po pistacji. Jak mamy taką pistację, która jest tak i podważamy, przekręcając i te wszystkie takie nieotwieralne nagle są otwieralne i możemy je zjeść.
A, czyli jak z mulą? Tak, to prawda, cyk.
I nasze paznokcie też są jakby wtedy oszczędzone.
Oszczędzone.
To jest bardzo dobre.
Czyli to jest ten sam motyw, o super, ten sam motyw, gdzie mule otwieramy i wyjmujemy.
Tak. Dokładnie. I nie trzeba paznokciem, opuszkiem.
Super.
Wszystko idzie ładnie, pięknie.
Moja pani od manikiru się ucieszy.
To jest...
Kasiu, pozdrawiam Cię.
No to mamy patent z pistacjami.
Mhm.
To jedna z widzek pytała, więc proszę bardzo, na bieżąco odpowiadamy na zapytania.
<clears throat> Cudownie.
Było też pytanie o tarkę.
Mhm.
Jak trzeć imbir, cytrynę, żeby nie myć i nie szorować tego?
No to słuchaj, jak mi sprzedasz patent, jak umyć po imbirze drugą stronę, to masz ode mnie secik.
Domyć? Zrobimy tak, że w ogóle nie trzeba będzie jej myć. Potrzebny Ci będzie tylko papier do pieczenia. Przykładasz go do tarki, imbir, cytryna i trzesz.
Co?
Trzesz,
To są jaja.
schodzi
I jest na karteczce.
i jest na karteczce.
Nie no, słuchajcie.
I tareczka jest czysta.
To jest game changer, a tu mam całe skórki.
Tu jest skórka, imbir też tak można robić, więc
Pokaż, ja to muszę sama zrobić, bo nie wierzę. I co, ten papier się nie psuje?
nie.
No wiecie co? Człowiek całe życie się uczy. Boże, jaki patent. Najlepszy ze wszystkich, mój ulubiony od dzisiaj.
I tarka czysta.
Tarka czysta.
Było też pytanie, co zrobić, żeby tarka nie rdzewiała.
Co na to szefowa?
Ja tarkę myję w zmywarce.
Ja też.
Jakby klasycznie, tylko zawsze po tym, jak ją wyciągnę z tej zmywarki, jeszcze ją odstawiam, żeby doschła porządnie, bo ona zawsze jest jakoś taka delikatnie mokra.
No.
Nie ładuję jej od razu do szafki.
To prawda. Od pary.
Tak. Jak sobie tak wyschnie porządnie, dopiero ją ładuję do szafki i nigdy mi nie rdzewieje.
Dlatego masz jak nową?
Tak.
No moja ostatnia zardzewiała i już nawet nie mam ani jednej.
No to Mikołaj.
<laughs>
List przyniesie, będzie.
<laughs> Super.
Więc polecam ten patent. Trochę zabawy, ale jakby umówmy się, szorowanie tego jest zmorą.
Boże, no. No, nie będziemy kupować co miesiąc tarki.
Nowej tarki, tak. Kolejny patencik na cebulę. Zupa cebulowa się szykuje podobno, żeby nie łzawić.
Tak, o. Chcę właśnie powiedzieć a propos zupy cebulowej. Jest na liście do zrobienia, ale no nagrywamy odcinki według kolejności i myślę, że mamy teraz 4 tygodnie. Myślę, że jednym z pierwszych odcinków styczniowych będzie cebulowa.
Super.
Tak.
Więc olejki eteryczne, które są w cebuli, to one jakby powodują to, że zaczynamy płakać i wszystko się dzieje. Więc jeden patent jest taki, który teoretycznie się sprawdza, ale niekoniecznie, żeby oddychać ustami. Nie zawsze się to udaje, bo zapominamy o tym, ale wystarczy posmarować nóż z dwóch stron olejem.
No.
I takim ostrym nożem posmarowanym olejem bardzo ładnie nam odkleja się ta cebula i nie lata nam po wszystkim.
Tak.
Hamuje to wydzielanie tego olejku i nie płaczemy.
No to słuchajcie, jak teraz kroicie na mojego cudownego śledzia cebulę, najpierw nóż olejem.
Tak, z dwóch stron i jest super.
Super.
Kolejny patencik, folia spożywcza. Znalezienie końcówki do tego.
Ja jestem ekspertem od tego, przyznaję, bo ja gotuję szybko i ja nie mam, ja sobie myślę, zaraz, ja zaraz to ładnie zawinę, po czym sru za przeproszeniem do szuflady. No i powiedz mi co?
Patent jest taki. Przykrywamy
Tak.
i musimy zrobić takie dwa obroty tą folią.
No.
Nożyczkami. Ciach.
Wzięłaś moje nożyczki tępe.
Tak. No, warto mieć ostre nożyczki.
I ja mam tylko w łazience.
I mamy końcówkę, która tu zostaje.
Taki dzędzelek i trójkącik się robi.
Taki dzyndelek. I trójkącik się robi i on sobie tu leży i łatwo go zawsze znaleźć.
Wow, czyli raz, powiedzmy tak, skręcam 2 razy.
Po dwa i skręcić dwa razy, odcinam i gotowe.
Ekstra, o Jezus, to w ogóle dziewczyny. Moja w ogóle...
Bo później siedzimy
Ja? No tak, w ogóle...
i już mamy dosyć tego i stwierdzamy
Posłuchaj, ja nieraz tak, jak już mi się tak poskleja, że ja nie wiem gdzie, to tnę.
to nożem.
No i co, jak tak przetnę? No to wszystkie są przecięte, no.
Tak.
<laughs>
Bywa i tak, ale jakby można uchronić się od tego.
Tak.
Tu mam sitko. Sitko wiadomo do czego służy. Jakby clue jest taki, że musi być metalowe.
No tak.
Masło. Ja kocham masło. Masło to jest życie, prawie jak biała Nutella, czyli majonez.
No masło to jest, czyli majonez.
Ale bardzo nie lubię twardego masła i rano na przykład na świeżą chałeczkę masełko i później ta chałka jest dramat.
Tak. No tak. Czyli po masełku.
Po masełku i tu mamy takie drobne i to już idzie jak masełko wtedy. Więc tylko musi być metalowe siteczko i wtedy elegancko nam takie zimne masełko.
Tak.
Polecam.
Super, słuchajcie.
Kolejny patent. Rozbijamy jajko i wpada nam łupinka.
Tak.
No.
No i jest dramat, bo dłubiemy, ona ucieka.
No, widelcem ja z reguły szukam go, szukam.
Szukasz i jakby kiedyś ja próbowałam paznokciem, polowałam na to w miseczce i wyciągałam po szklance i ucieka.
<laughs> Ucieka i ucieka.
Znalazłam patent. Skorupką od tego jajka, które jest wybite, wkładam i wychodzi, w ogóle nie trzeba polować.
No. Czyli jakby się, jak magnes działa.
Jak magnes działa, wystarczy podważyć i zostaje. Dlatego zawsze myjemy jajka przed używaniem.
A, dobra.
Bo w razie czego zawsze możemy je tam zanurzyć i nie mamy żadnej salmonelli ani nic takiego.
Złowić.
Obieranie jajek łyżeczką, nie wiem, czy znasz metodę. Jak masz ugotowane jajko na twardo, obijasz troszeczkę górę, wsuwasz małą łyżeczkę albo dużą i wyjmujesz jajko.
No. I się samo wyjmuje?
I się samo wyjmuje.
No to sprawdzimy, dziewczyny.
To sprawdzimy, tak? Ja
Do śledzia zróbmy jajko, zobaczymy, czy wyjdzie skorupka.
nagram w domu, żeby Wam pokazać.
Dobrze.
Będzie patent jak znalazł. Siekanie ziół nożem do pizzy.
A tak.
Można posiekać.
Tak.
Teraz jakby wszyscy korzystamy z butelek takich wielorazowych, szklanych.
Tak.
Jak je umyć? Ja uwielbiam zmywarkę. Tylko ustawianie tych butelek w zmywarce powoduje to, że one wszystkie się przewracają.
Bujają się, tak.
Bujają się te ząbki, są za niskie dla nich, więc są wielorazowe słomki, takie plastikowe albo szklane.
Mhm. Tak.
Nakłada się na te szczebelki i na to się wsuwa butelkę.
A,
I wszystko elegancko stoi.
dziewczyna. Puh, my nic o kuchni nie wiemy. Tyle wam powiem.
Kolejny patencik do gotowania.
No.
Ryże, kasze w torebkach.
No, tragedia.
Zawsze miałam tak, że jak gotowałam ryż, kaszę, niezależnie czy to był silny ogień, czy był mały ogień, cała kuchnia była.
Pluję.
No po prostu była erupcja tam była wulkanu.
Tak.
Więc biorę na przykład drewnianą łyżkę, takie woreczki od ryżu albo kaszy, zawieszam na rączce na przykład od łyżki drewnianej albo od takich szczypców.
Tak. Tak.
Zawieszam i one się tak gotują na baczność, więc później tylko jak się ugotują, podnoszę, odcieka wszystko.
Wow. I nie łowisz ich z tej wody gotującej, parzącej.
I nic nie muszę wyławiać, wszystko jest elegancko, tak.
Super.
No to tyle na dziś.
Boże, dziewczyno, no powiem Ci tak, mój ulubiony tarka.
Tarka.
O Jezus, imbir, cytryna na papierku.
Imbir, cytryna.
No ludzie, przecież to jest w ogóle bajka. Ta cytrynka teraz, no samo odchodzi, elegancko. No to,
Nie trzeba szorować, to jest zawsze najgorsze.
że nikt mi tego nie powiedział.
Jeszcze muszę coś wymyślić na wyciskarkę do czosnku, bo ona też jest zmorą, ale
Wyciskarka do czosnku, tak, zostaje taki farfocel na końcu.
tak. Więc muszę znaleźć na to patent, jak znajdę, to się podzielę.
Tak, <laughs> tak. O Jezu, no to kochana, dziękuję Ci bardzo.
Bardzo proszę, służę pomocą.
Chcę Wam już zapowiedzieć, że sezon wiosenny będzie radosny, ponieważ będziemy gotować na działce, na tak zwanym rodosiku. Kochani, nie wiem, co będzie na tym kanale, ale rozwijamy się.
Będzie zielono.
Będzie zielono. Marta, dziękuję bardzo za dzisiaj.
Bardzo proszę.
Wy bądźcie czujni, żeby jakby piękny, tak.
Oklaski dla Marty. Tak. Wy bądźcie czujni, tak? Pięknie wyglądamy. Wszystko, linki pod spodem opiszemy kiedy, co i gdzie i jak.
Ja tylko powiem, że żałuję, że jeszcze oprócz tego, że smaki, zapachy przez kamerę nie przechodzą, to jeszcze wygoda.
Wygoda i dotyk. Oczywiście można zamówić serię w jedwabiu, która jest bardzo, że tak powiem, droga, bo jedwab na świecie jest drogi. Natomiast, co jest najważniejsze, polska szwalnia, polskie kobiety i genialny materiał, który się nie gniecie, który absolutnie wygląda jak jedwab. Naprawdę cudowne i ja kocham w modzie ponadczasowość, nieuleganie modom szybkim, bo to jest na lata, ja kocham rzeczy na lata, a w dodatku można będzie to pomieszać z jeansami, z t-shirtami, na plażę, żeby pareo, żeby nie chodzić, że tak powiem, w samych majtach po wodę do baru.
Takim szybkim. Pareo.
Będzie można założyć jako sukienka taki jakby portfelowa, tuniczka.
Tuniczka tak.
Nie no, w ogóle do samolotu.
Z paska można zrobić sobie opaskę do włosów albo przewiązać kucyk.
Tak. Kucyk przewiązać.
Zrobić sobie piękną kokardę tutaj przy szyi jako taki element kolorystyczny.
Dokładnie. A jak pięknie wyglądamy, to też Wam pokażemy na filmie w wersji bardzo eleganckiej z biżuterią, torebką i obcasem. No,
Ale trampki można jechać po prostu na działkę. Przyjechać elegancko na działkę, a później w kamaszki i jakby kopać.
trampki i na działkę, oczywiście. Tak, a ja już się widzę, wiecie co, jak będę leciała samolotem, to żeby nie być w tych okropnych dresach, których nie znoszę, tak wiecie, wszyscy są w tych dresach i już mi ostatnio mówię, nie, nie będę w samolocie w dresach, ale jest niewygodnie. Niemniej jednak, jak sobie usiądziesz w czymś takim, dziewczyny,
To jest tak wygoda i ekskluzywność w jednym.
absolutnie.
Tak, myślę, że
Polska ekskluzywność. My, polskie dziewczyny, będziemy eleganckie teraz.
tak jest.
Znaczy zawsze byłyśmy, ale już teraz to już i wygodne, i eleganckie.
To już w ogóle. Tak, to jest najważniejsze.
No. Boże, dzięki dziewczyny za dzisiaj, chłopaki. Wiesz, co jest jeszcze fajne? Bo ja mam wersję, ja się przyznam, ja mam wersję krótszą, bo sobie podwinęłam o 5 cm, bo nieraz dziewczyny są wyższe, więc panowie, jeden jest rozmiar, bo tu każda wejdzie, większa.
Tak.
I wiecie, co jeszcze kocham? Że jak nogi nam spuchną, kieszenie.
Ale ja kocham kieszenie.
<laughs> Tak.
A miało być o patentach, a jest o ubraniach.
Miało być o patentach.
To zawsze tak się kończy.
Ale słuchaj, jak teraz mi któraś dziewczyna powie, ja nie mogę, bo mam uda coś nie takie. Słuchajcie, tu mamy wszystkie takie same uda.
Tak.
I rączki też, czy motylki, nie motylki, kurczę.
Można ukryć i zobaczcie, jak pięknie.
No, słuchajcie.
Lepiej być nie mogło, więc bądźcie czujni.
Nie. Tak. Czujni, czujne. Dzięki za dzisiaj.
Dzięki za dziś. Pa!
Pa!
A po inną inspirację zapraszamy tam.
<laughs>